Cześć, witajcie, wit...
Kukuryku!
<laughs>
Wow.
Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie z tej strony Mati i dzisiaj ze mną jest, znaczy się są, powinno się mówić, no ja są, pan Agropol Sokołowo, przywitaj się.
Guten Morgen.
Oraz e, pan Kloguś.
Dobry.
Dobry.
Raz.
I witamy was w Farming Simulator piętnaście w y, chyba czwartym albo piątym już odcinku.
Pi- piątym chyba.
Piątym? No to dobrze, no to piątym, no. No i Agropol czas mierzysz, nie? Jak zwykle.
Aha.
I, i ten, dwadzieścia minut, jak w krzyżach będzie już dwudziestka, nie? I dzisiaj tak, dzisiaj ja się biorę oczywiście za prasowanie, tak jak ostatnio było mówione. Yy, Kloguś, Kloguś dzisiaj będzie sztajerem umytym przeze mnie, nie do końca.
Wisterek!
Yy, będzie ten, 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 yy, belki ładował, a Agropol będzie chyba woził z tego, co tutaj się orientuję.
Ładował.
Ale mi zarzuciło tą przyczepę.
Dobra, jedymy. Jedymy. No to...
Że jak coś, to nie ogarniam jeszcze tych chwytaków, nie?
Tylko mam nadzieję, że nam tam nie zarosło, bo
Czemu sobie bidon nie weźmiesz?
Wolę chwytakami.
ostatni film był nagrywany kilka dni temu, a my żeśmy tutaj troszeczkę grali. Mam nadzieję, że nie zarosło.
Co żeśmy grali? A. To się mówi drzewo żeśmy usuwali.
Tu są, tu są jeszcze stare belki, ale to nie możecie sobie, nie wiem, później załadować. Tutaj już zarosło.
Jachu koguty.
A co ja włączyłem?
Jachu.
Na, nacisło mi się.
Koguty. Nieładnie, tak, nieładnie. Ja bym, po, ja bym powinien mieć.
Nie, nie, na klawiaturze sobie włączałem ten. Numlocka sobie włączyłem, bo nie lubię, jak mi się to światełko nie świeci.
Mhm. Dobra, ja sobie chód wyłączę, bo teraz mi jest w ogóle niepotrzebne te bariery.
To Klubus, jak będziemy wracać stąd tą, to jeszcze stamtąd zabierzemy.
No. I na te, na krowę zawiedziałem.
Ktoś tu słupek wywalił. <laughs>
I to akurat nie ja, tędy nawet nie jechałem.
No, kolejny. Dobra, troszeczkę zarosło, ale dobra, to tyle przeżyjemy.
Chyba tu mnie tak...
W którą stronę tu mam jechać? Ja mam chyba w tą stronę, z tego co widzę jechać. Dobra, to sobie nawrócimy.
Jachu, czekaj, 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 czekaj. Stań tu, stań tu pod tą stacją.
Uciekać, uciekać. Sznurki macie, jak coś zapasowe?
A, w kieszeni zawsze noszę.
Sznurki. Do takiej prasy sznurki ty chcesz.
No tutaj wiem, że tutaj, bo tam z tyłu przecież widać, że to siatka wchodzi, nie? Ale no.
Sznurkiem to ja ci ewentualnie mogłem wiązać
Powiedzmy, że to jest Sipma przemalowana na New Hollanda.
Ha!
<laughs>
Ma.
Cicho, cicho, bawię się w GoPro.
<laughs> Nawet nie chcę wiedzieć jak. <clears throat> No i co tutaj? Jakiś temat teraz możemy poruszyć, bo się nudzi. Nie wiem ile procent, jednak sobie chód włączę, bo nie wiem ile procent mam. Nie wiem kiedy stawać. Jest.
Alt!
Możemy...
Jeszcze, o.
Dobra. Na o.
Ej, wiem, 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 wiem. Dobra, wiem, o czym porozmawiamy.
Kiedy L S?
Nie, o mapie.
Weźcie pod nią podjedźcie, bo jak teraz odjadę, to yy, ucieknie razem ze mną.
Kiedy L S?
Kiedy L S? No jak nagramy?
A jednak nie ucieknie, mogę jechać. Dobra, to jadę. Kiedy L S? No to słuchajcie, no L S jest wtedy, kiedy mam czas i ochotę do grania, no bo ja właśnie teraz tak wam chcę powiedzieć, że już L S tylko na moim kanale już nie będzie, no była premiera, to rozumiem, że można trochę więcej L S-a nagrać, bo się trzeba tym nacieszyć, ale teraz już wracamy do normalności i L S już tak, L S już tak nie jara jak trzeba, no to yy, trzeba grać w inne gry, nie? I jak bo mam ochotę na Eurotrucka, to będzie Eurotruck, a mam ochotę, nie wiem, na L S to będzie L S, jak Minecraft to będzie Minecraft, po prostu zależy teraz to, bo Bo jak będzie się mnie zmuszać do nagrywania tylko L S, to będzie to wyglądać tak, że będzie się Matko z tej strony Mati, dzisiaj znowu zagra Polsekoła, przywitaj się, jeszcze jest ze mną pan Krybuś i tak to będzie z, z automatu po prostu będziemy lecieć, a ja nie chcę.
Oła! Dzień dobry.
Bo, bo ja to chcę robić też.
Tak jak pewne osoby, które są y, rodzajem osoby cytryny
Nie lubię.
<laughs>
y, i który ma, robi to samo co lampa.
No.
Lampa?
<laughs>
Bez sensu.
Wcale nie była to aluzja do Cytrusa i Świata.
Nie, wcale. No to jak coś, to, to się kłóćcie yy, z Agropolem, nie ze mną, to są jego słowa, nie moje, no i...
Ale ja nie mówię, że to nie była aluzja, to była aluzja.
No ja wiem, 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 wszystko wiemy. Wiemy ja, o co chodzi, wiemy, wiemy. Mm, ja tego też nie chcę robić dla pieniędzy, to już tam tylko przy okazji jak już mają być, no bo później na przykład mogę dla was zrobić nagrody, nie?
Sprzedał się, sprzedał się.
No nie, bo ja na przykład teraz sobie w, ten, nie, trochę tym pomagam, to przez to właśnie mogę później kupić nagrody albo, albo też inne sprawy.
Ui, jak się pokręci.
Albo też inne sprawy.
<laughs> Mati, chodź tu szybko. Mati, szybko.
Chodź!
Co? Już tam jadę, już, już jadę.
No szybko do tego, do, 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 do Steyera się tepaj.
Yy, no dobra, tepnę się wyjątkowo. <laughs> To jest szybcy i wściekli. <laughs> Zostaw ją, jak się kręci, fajnie jest.
Koniec imprezy.
<laughs>
Rozejść się.
<laughs>
Dobra, wirując.
Tam je za bramę.
Ej, ale, ale, ej, ale bym lachał, jakbyś teraz ciągnik zaczął się kręcić.
Dobra, ty.
Nie, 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 tylko nie spadnie.
Yy, dobra.
Dobra, zostaw już go, niech leci.
Tam je za bramę.
<laughs> Ojej, lag zapałem. Zaraz, zaraz naprawimy, ale przez ping jest spokojnie.
Spać, nie? Takie...
Dobra, można jechać.
Esa.
Przez chwilkę przestraszyłem, że już mi zaraz zerwie, bo mój internet potrafi pokazywać pik pięćdziesiąt, gdzie możemy zerwać. Bo ktoś po raz wtórny pobiera D L C. Chociaż nie no, teraz hasła nie znają, to może nie, to teraz być może jest wina tego, że sąsiad się złamał na hasło, bo sąsiad haker jest, to wiecie.
I co chwilę coś pobierają, nie?
Haker. Haker Bonzo.
No ja nie mieszkam w bloku, ja <laughs> mieszkam w normalnie tak na wsi, nie? Ale do sąsiada mam, nie wiem, dwadzieścia metrów, jedno pole obok. No wiecie.
Ja do sąsiada mam jakieś pięćset metrów.
No widzisz.
I tam jeszcze nikt nie mieszka.
To co?
A jeszcze będę miał dalej, nie Jachu? Nie, bo tam to...
No nie, będę miał bliżej wtedy do sąsiada.
<laughs> Widziałem ten super.
Jak poleciał ten słupek?
Co to było, lol.
Tutaj na górze macie drugą belkę.
Ej, a widzisz tego tu w powietrzu?
On przez przyczepę przeleciał.
<laughs> No, a widzisz tego tu w powietrzu?
Ja nawet nie chcę wiedzieć, co wy tam robicie. To ja już wolę jeździć tutaj, gdzie jestem.
Co, no słupek wyszczelił.
On pamięta.
Tak, tak najlepiej powiedzieć, nie?
Leciał w powietrze, no zrobił kabum.
Conchita Chrust.
Kabum. To co, ty Liko jesteś?
No.
Kabum?
Stachu?
Kabusta?
Pusta.
Kapusta. Mod kapusty wgramy, dobra. No to teraz ten. Kluguś, Kluguś powiedz, że chcesz też, że chce, właśnie, Kluguś robi mapę, także jeżeli znacie się troszeczkę na tym, możecie mu w tym pomóc, on zaraz wam powie, o co chodzi, mniej więcej.
Jest kapusta przyczepia lekko. Nie, bo mi się już znudziło.
Nie? Nie robisz już mapy?
Nie, muszę... Robię, tylko muszę sobie zrobić chwilę przerwy.
Aha, no to co robisz, no, ale to niech ci przesyłają gdzieś, nie wiem gdzie. Zrobimy jakiś e-mail czy coś, nie wiem. To się, to się jeszcze zrobi, zastanowimy się.
Niech ci się na P W kontaktują na fejsie.
No i to forum, co teraz tam jest w opisie, to jest na chwilowo, nie musicie się tam rejestrować, bo teraz niedługo y, pan Kuba, za który, któremu też bardzo dziękuję to, że, za to, że poświęci, poświęca swój czas i, i chce mi zrobić forum, to za to mu dziękuję. Yy, ten Kuba właśnie nam zrobił fajne forum. Kluguś chciał, ale Kluguś nie wiem, czy ty w końcu chcesz, czy nie chcesz. Jak chcesz, możesz z Kubą zagadać, to ci może coś razem zrobicie.
Lugusa ten Facebook to jest Śląski Movie Team.
Ja już takie dzieci nie bawią.
No przepraszam, no ale w grze ma Klubus, no.
Ale to jest jego Facebook, mówię w sensie.
A no, a no to tam możesz mu przysyłać, no.
Jakby ludzie chcieli mu wysyłać to budynki.
Możecie zapraszać do znajomych, chcę rekord pobić.
Ja was później do mojego fanpage'a dodam tam gdzieś z boku, czy jeżeli się da w ogóle takie coś zrobić. Ja tam o tych Facebookach to tam mało co słyszę.
To też mało spędza czasu na...
No też, też mało, nie? Tylko tam...
Eee, tak, to dwadzieścia cztery.
<laughs>
<laughs> Cicho.
Czekaj, teraz głośnikami zaryczy.
Dobra, to tyle. Jeszcze tam później macie dwie belki, wiecie gdzie, nie?
Patrz jakie czary.
Tam więcej jak dwie belki są.
Na tym, ale nie, ja mówię o tym polu, tym naszym obok, nie?
Gospa tam, koło tego, koło domu, co żeśmy niby trawę kosili.
Tak.
No to mówię, że tam jest więcej jak dwie belki.
Dwie są tylko, ja tam pracowałem, tam są dwie, albo trzy może max.
Ale tam gdzieś jeszcze leżą belki, więc...
A to nie wiem, gdzie żeś tam co robił.
Chyba tak mi się wydaje, że tam gdzieś jeszcze leżą.
Może, dobra, to ja teraz ma... ile w ogóle czasu mamy, powiedz?
Właśnie musisz.
osiem minut.
A tak naprawdę.
Czekaj, bo jeszcze jednego mam na tole.
No powiedzcie, ile naprawdę jest, o... Nie, nie, nie cygańcie.
No osiem minut.
A, osiem. No to... O kurde, krótko nam wyszło dzisiaj. <laughs> No to zboże będziemy robić.
Możemy żniwa zrobić niedługo.
Żniwa zrobimy, właśnie, zboże, będziemy kosić zboże, żniwować będziemy.
To.
O, wióry, nie mamy wiór. Aha. <laughs> Speed. Czekaj, urosło już? Urosło.
To urosło.
No to jedź w rzepak na ten.
No wiem, wiem, wezmę kombajn i będę jeździł.
Na dwadzieścia cztery.
Tylko prasę.
Ale to, ej, ale żeście teraz dziwnie zrobili. Tu siano kosy, a tu...
No.
Dobra, to się wytnie, to się wytnie.
Trudno, no co na to poradzę, no. Chcemy grać realnie tyle, że...
Weź kombajn i pojedź na ten.
Powiemy wam tak, że realnie to będziemy grać na realnych modyfikacjach, kiedy to będzie może mini farm się uda pozbierać modpack.
Na dwadzieścia pięć, bo tam rzepak jest.
Na razie jeszcze żadnych Ursusów tam za dużo nie widziałem.
Mati!
Co?
Na dwadzieścia pięć jest rzepak, weź tam najpierw jedź może.
Na rzepak, tak? Dobra, to zaraz...
Albo to ja już tam może zdążę nawet dojechać.
Nie, za późno, ja, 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 ja ciągnę pierwszy. Dobra, dojcza sobie odjedziemy troszeczkę, dobra i...
Jesteś tego pewny?
No, jestem, jestem. O nie, ja będę szybszy. Haha. Teraz tak, motowidła trzeba na samą górę.
Przecież jeszcze nie teraz, jeszcze ani tam nie dojechałeś. A daj ja chcę sobie kombajnem pojechać.
Nie, nie wolno ci. Chodź, umyjemy go, umyjemy go przed sezonem.
On ci samym da.
Zmieszczę się tam, czy...
Ale ja miałem być murzynem od kombajnu.
No to masz podjedź, no ja już biorę kerszel. Eee... No, come on. No, co za murzyn. A da ci dzisiaj, ja ci ciągniczkiem podjadę.
Nie
Jak mamy dyszel, dyszel mamy tak, no to trzeba w tą stronę. Nie, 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 nie. No, do przodu trzeba podjechać. Po trawniku trochę.
Czarów tu nikt nie nagrywa.
Co?
Czarów tu nikt nie nagrywa.
No.
Czego nie nagrywa?
Moich czarów, jak ja to tu ładuję.
Nawet nie, nawet nie chcę, jeżeli... <laughs>
Nie, ale dzisiaj ładnie poukładałem, nie tak ostatnio.
No, ostatnio to nawet nie przypominaj.
Ostatnio mi troszkę tak nie pykło.
Ja mam dalej screeny, mogę gdzieś, mogę ci tam Mati podesłać.
Nie, chyba klubuś nie chce. <laughs>
<laughs> Chyba to ci się nie przyda, nie? Możesz usunąć.
No, w ogóle tam żeśmy sprzęt troszeczkę podmienili, starą przyczepkę zamieniliśmy na, na, na tę, na taką. I...
Taką seksiastą.
No, taką zieloniastą. Chociaż tamta też była zielona, ale to jest lepsza zielona, bo to jest taki zielony, fajny zielony.
To jest taki zielony, zielony, a tamten był mniej zielony, zielony.
Krogelka, agrolinerka. I to jeszcze. Chyba tyle, nie? Co tam jeszcze możemy zrobić? Ty tutaj nie... Czym ja się mogę zająć? Um, hmm, hmm. Piła. Mam piłę. Ale nic ciął nie będę. Eee, no, to takie ścinki, że mnie tak lekko cofa, no to to jest mój ping, bo jeżeli mam ping trzydzieści, to tak nie jest, ale teraz jest ping pięćdziesiąt, także nie wiem, czego to jest wina, pewnie Murzyn znowu, pewnie Murzyn dozna, zna, znalazł hasło, bo hasło nie jest strasznie trudne.
Pewno Murzyn dwanaście.
And five dry.
Nie. Inne, inne. Yy, co tam jeszcze? Dźwięk pewnie już, audio już powinno być mniej więcej dobrze, że, że moje dźwięki są równe z dźwiękami yy, graczy i systemowymi, powinno być wszystko ok.
Murzyn Pro.
A nawet jak nie, no to jeszcze wytrzymajcie do piętnastego, wtedy kupię program do nagrywania, oczywiście dzięki wam kupię program do nagrywania i, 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 i będziemy wtedy nagrywać szybciej, lepiej, dłużej nawet będzie można, bo, bo będę mógł spokojnie nawet i jeżeli chcecie, to mogę nawet dłużej te odcinki nagrywać, nie wiem, piszcie, czy chcecie dłużej, czy krócej. Ja tak myślę, że dwadzieścia pięć dwadzieścia na razie musi być tak, bo później się tego na YouTube'a nie prześlę tak szybko, jakbym chciał. A teraz, później, jeżeli kupię ten program, to będę mógł nawet spokojnie pół godziny robić odcinki. Tylko też nie wiem, bo nie chcę też robić tak jak yy, ta, takich długich odcinków, jak niektóre osoby, bo yy, mogą nudzić takie odcinki. Oglądalność może spaść i te inne sprawy, także mm, nie chcę tutaj się też tym bawić, nie?
O panie! Ale to, to ale przyczepa jest dziwna, widziałeś?
No to ja pokażę nasze nowe nabytki, to żeśmy na farmie, to, to za ten czas pokażę szybciutko.
Możesz jechać jak chcesz, nie? Ja ci mogę dać jak chcesz.
Co? Nie, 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 ja rozładować, ja się turem dzisiaj nie bawię, ty się bawisz.
Możesz jechać, rozładować.
Jeden jest, proszę bardzo, i drugi. Posadziliśmy je w takim miejscu, no bo tu nam pasowały.
Leciliśmy.
No. <laughs> Ja wiem, no to, to, no. No przyszli murarze, zrobili podmurówkę z betonu, my żeśmy...
Ale Mati, Mati, wiesz co ci powiem?
No co?
Intro dokończ, bo zajebiste było.
Wiem, tylko brakuje mi ujęć, dlatego idę zaraz nagrywać Jacha.
User joined your channel.
I, no właśnie, idzie, idę, idę ten, idę do, idę do Jacha, idę zdobyć, do, idę zdobyć ujęcia.
Nagrywamy, proszę wyjść.
Co?
Władzio przyszedł.
O, no to Władzio nie, to Władzio nie zostanie.
A nie, no to Władzio może się odezwać, to przepraszamy. <laughs> Skoro tak. Hmm, spamują mi tutaj teraz. Nie wiem, nie mogę niestety zobaczyć co, bo wtedy mi nie chce. No, siema Władziu.
Siema.
Dzień dobry.
Tak, to jest ten Władzio, ten Władzio, nie Władzio? <laughs>
<coughs> Agro.
Jest.
Będziemy mieli w co grać. <laughs>
Co? Aha, Call of Duty kupiłeś?
Mhm.
No, za dwieście pięćdziesiąt złotych. <laughs> Nie chciałem, no bo pojechałem do ziomka bzykiem, pojechaliśmy sobie pojeździć po mieście, potem po, po, po błocie dwójku kurwiałem, nie?
Mm. Mhm.
Ja, jasny. Ta, tak ślizgałem się w pizd...
Mhm.
nie? E, prób, prób, uczyłem się kółko dać, bo motorkiem nigdy nie, jeszcze nie próbowałem.
Mm.
<laughs>
Władek, ale tak trochę mniej wiesz tego. Starszych słów.
Nie łaciny, o.
A.
<laughs>
Bo miałem ogólnie jechać do sklepu sobie kupić wersję pudełkową, ale nie pojechałem, bo nie miałem czasu. <laughs> Więc sobie teraz kupiłem na P S Plus, znaczy PlayStation Store.
Ja sobie muszę konsolę na biurko wstawić z powrotem.
I cztery dodatki jakieś mam, nie? <laughs>
Mm.
Ej, obornika tu trochę już mamy, widzę.
Ile?
Ile tam?
Władzio, nie potrzebuję. Słyszałem, że wczoraj nagrywał i ludzi szukałeś, a mnie nie było.
No nie było.
Kurde, przez mojego głupiego brata.
Hmm.
Kiedy znowu nagrywasz?
Nie wiem.
Jeśli potrzebował murzyna, to się zgłaszam, nie? Jako...
Mm. Nygusa?
O, Nygusa. Jak tam, tam w ogóle ten, gdzie jest w ogóle Mariusz i Ogi, ta cała reszta?
No, raczej Mariusz na studiach nie jest, Ogi Pumi na studiach.
Mhm.
Przecież Ogi ostatnio był.
Co?
Ogi ostatnio był.
No ale on to, wiesz, pracuje, studia ma. Tak samo jak ja.
To ten to, że ma studia, to co to? To mu nie pozwalają?
Ale on tam na, na kopalni od rana praktycznie do wieczora.
O Boże.
Mm.
Wiesz, mu też się nie
Gdzie jest?
Gdzie on w ogóle jest?
chce wchodzić.
Mhm.
Na kopalni?
No, na kopalni.
Jakie on województwa?
No, on ze Śląska jest, nie?
Co?
Dokładnie?
Eee, pff, niedaleko ma do Katowic. Czy coś takiego.
Ja też mam niedaleko do Katowic.
Hmm.
To może on tu czymś, on się, może on coś...
A jak będzie z Wodzisławia Śląskiego, to się chyba zachlastasz, nie?
<laughs> Nie no. Ady, poszedłby z nim tam na jakąś browarkę, nie? Wiesz, takie sprawy.
Kie czekaj, może sobie przypomnę w jak, z jakiej. Kamionka? Chyba? O, ktoś wiadomość dostał.
Rudy.
Mhm.
Władek, a wiesz o tym, nie? Że braci ma chłopaka?
Słyszałem.
Mhm.
A nie wiesz, co mu to zrobi na tym necie, jak to się znowu nazywało?
Nie.
Na Instagramie.
Właśnie. Taka be taką bekę cisłem, nie?
Taki cukierek.
Mhm.
Ale te jedno zdjęcie tam było najlepsze, nie?
No. To ostatnie, nie?
To pierwsze.
osiemnaście minut.
osiemnaście, dobra. osiemnaście to jeszcze ze dwie i będziemy kończyć. Hmm, ty jesteś tutaj? Czy ty tutaj nie jesteś? Tutaj jesteś, dobrze jadę.
O kurde.
Mhm.
Ale ładnie to poukładałem, nie no, nie wierzę w siebie po prostu.
Władziu, a ty chcesz być u mnie na odcinku, czy mam to wyciąć, jak weszłeś? A?
Bo niech będę.
Będziesz, tak? Dobra.
Będę jeszcze bardziej słaby niż jestem.
Napisz w tytuł Władzie... Napisz w tytuł...
W- Władzio wbija!
Tytuł yy, Władysław.
<laughs>
Mm.
Random Władzio.
Wejście smoka.
Randomowy Władzio.
Kurde, no jeszcze żem zachęcił. Dobra, no to... No dobrze. To, to, no, no dziękuję bardzo, Władziu. Hmm.
Mm.
A to ja ci się podepnę pod to, co ja tak nasłucham, żem przyjechał.
Ty ty beda.
Czy mi się wydaje, czy Kluguś jest pedofilem?
<laughs> Jakie tematy.
Ty jesteś!
Lepsze niż łacina.
No, ja wiem.
Mm.
<laughs> Bateria, bateria mi z myszki wyleciała.
No dobrze, coś takiego nie mówiłem.
O, już padła. Będziesz kładł na mnie, czy?
No weźmiemy myszkę bezprzewodowo.
Nie? O, nie.
Nie, na razie nie.
To foch.
Jak będzie słoma.
O, hajs, hajsy leto.
A, czekaj, gdzie tutaj się... Obora, tam jest obora, dobra.
To co hajsy.
Ale my będziemy teraz kosiaczki w lesie.
O kurde, czterdzieści dwa giga normalnie do pobrania. Czaisz fazę?
To więcej niż Battlefield.
A nie, już nie.
No.
osiem giga. Zdawało mi się.
Mati, ale my będziemy teraz tu w lesie kasiaści, jakby to wszystko sprzedamy stąd.
Nie, dość.
No jeszcze to jest do owiec teraz sypam, nie? O, już nasypał, chyba więcej się nie da, no, nie da się.
Głowy nie, ale wiesz.
Nie wiem, ile się zejdzie pobrać te Call of Duty, ale chociaż dzisiaj by zagram. <laughs> Kurde, ciemno jak w dupie, a... <laughs>
Władek, dzisiaj nie robisz?
Co?
Do roboty się nie idziesz?
Nie.
O, to jakiś kurde, nie wiem co.
Świę-, świętuję.
Szczęście. Dobra, jadę do domu.
Święto świętej niedzieli.
Ja też Deutschem zajadę, odstawię to, bo to nam niepotrzebne na gospodarce i...
Na zdrowie?
Tu jedziemy.
Ten, ten, znowu jest taka dziwna cisza, nie?
No to nic. Władził nas onieśmiela. <laughs>
Nie.
Ale spokojnie, zaraz coś się wymyśli, co by tu jeszcze... O co, jaki by tutaj temat poruszyć?
W sumie to zaraz koniec odcinka chyba powinien być.
Mówisz? A ile już tam jest?
dwadzieścia jeden trzydzieści dziewięć.
Dobra, to, to jeszcze tam kilka, trochę przed nagraniem, to dobra, to już będzie gdzieś koło dwudziestej drugiej, to się zaczynamy żegnać. Tylko dojedziemy na farmę i będzie, będziemy się żegnać. Także ja chyba, że pod kombajn podjadę. To...
No, ja mam dopiero dwadzieścia dwa procent.
No może.
Ale możemy się pochwalić.
No to się pochwalimy. Teraz chyba w ogóle pójdziemy ten, w kombajna, nie? Będziemy w kombajna, żeśmy planowali.
Dzisiaj e, filmik mi zajmował trzy i pół giga. Wrzuciłem go w godzinę na YouTube'a.
Co?
Pożycz internet. <laughs>
Jakiego ty masz neta?
Daj mi ze dwa wiadra twojego internetu.
Specjalnie sobie internet wymieniłem, nie?
Skobany. A ty czym nagrywasz? Frapsem, jeśli można spytać, czy... Nie. Właśnie też...
Już nie, e, zmieniłem na Actiona.
A Action ty masz jaką wersję?
Bo Fraps przy murach, no to...
Tą y, domową, czy... A to możesz nagrywać ci tam ten?
Domową, oryginalną.
Bo tam jest jeszcze do użytku zarabiania, nie? To coś, coś się tym różni, czy nie? Ja właśnie nie wiem, czy kupować tą domową, czy...
Ja mam domową, do, wygrałem klucz z Afryką, oryginalny mam, więc nie muszę.
O. Czy masz domową i, i normalnie możesz nagrywać na YouTube'a i możesz zarabiać na tym, tak?
<laughs>
Czy coś tam? A.
Aha.
Bo mi ja coś czytałem, że znak wodny podobno robi i trzeba kupić tam do użytku komercyjnego czy jakoś tak.
A nie ma tam czasem znaku wodnego?
Żeby, żeby... Nie.
U mnie nic nie ma, czy pusto.
Dobra, to, to w takim razie dziękuję, to sobie w takim razie kupię może do użytku domowego. I, i ten, i będę nagrywał też actionem. Bo on strasznie, ile zajmuje, to... No to już idę do ciebie, się żegnamy.
Mieliśmy kończyć.
Chodź tutaj, Klugus.
Ech.
Gdzie wy jesteście?
No. Klateczka. O, Pink skoczył. No, akurat nie na koniec. E, dobra, także był dzisiaj ze mną e, Agropol Sokołowo, pożegnaj się. I gdzieś tam Kruguś leci, też się pożegnaj.
Dobranoc.
Do widzenia.
No i Władzio jeszcze tam. Władzio, pożegnaj się.
Władysława też tak był.
No, no i ja, także trzymajcie się, cześć, czołem, do następnego.
Na razie.
Ach.